Witamy Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku bibliotecznego podcastu o książkach, który będzie nosił nazwę Przystanek Biblioteka. Mamy nadzieję, że uda nam się ten podcast prezentować Państwu raz w miesiącu i będziemy w nim polecać najciekawsze naszym zdaniem książki dostępne w naszych bibliotekach.
Witamy serdecznie, z tej strony Daria i Jagoda. Na pierwszy nasz odcinek zgodnie wybrałyśmy książkę Radka Raka Baśń o wężowym sercu, czyli wtóre słowo o Jakubie Szeli, która została nagrodzona literacką nagrodą Nike. Może na początek powiemy trochę o autorze.
Bardzo proszę.
Radosław Rak, urodzony w 1987 roku, jest, jak już wcześniej wspomniałam, jest laureatem Nagrody Literackiej Nike za rok 2020.
Jak sobie uświadomimy, że Pan jest prawie w naszym wieku, to człowiek się zaczyna zastanawiać, co robi ze swoim życiem.
Tak, to zastanawiać. Tak. I w ogóle porównując
Nasz dorobek
nasz dorobek i prawie naszego rówieśnika, to jest naprawdę no bardzo imponujące, ale może troszeczkę jeszcze więcej.
imponujący.
Oprócz Literackiej Nagrody Nike jest również laureatem Nagrody Jerzego Żuławskiego i Nagrody Nowej Fantastyki za powieść właśnie Baśń o wężowym sercu. Tytuł ten był nominowany do Nagrody Literackiej Gdynia i Nagrody Fandomu Polskiego imienia Janusza Zajdla oraz Śląskiej z roku 2019. Co ciekawe, Radosław Rak jest lekarzem weterynarii, mieszka w Krakowie i prawdopodobnie pracuje w zawodzie.
O, to tego widzisz nie wiedziałam.
Zadebiutował inną powieścią, Kocham Cię Lilith, w roku 2014. Znany jest też z projektu Legendy Polskie Allegro, który realizowany był przez Powergraph, czyli wydawnictwo, z którego ukazała się Baśń o wężowym sercu i Allegro. Za drugą jego powieść jest Puste niebo z roku 2016. Otrzymał wyróżnienie Nagrody Literackiej imienia Jerzego Żuławskiego i dostał również nominację Nagrody imienia Janusza Zajdla.
Czyli same świetne książki w dorobku naszego pierwszego autora.
Tak, same świetne książki i po prostu z tego, co czytałam, lubi bardzo góry, co też w sumie widać w powieści tutaj, którą też nas łączy.
Co też Was łączy?
Ja też bardzo lubię i Beskidy bardzo, bardzo.
Jeśli chodzi o samą baśń o wężowym sercu, to historia Jakuba Szeli, Jakuba Szeli znanego z kart historii, który był jednym z galicyjskich chłopów, no i wysławił się raczej niepochlebnie na kartach historii tym, że dowodził chłopskim powstaniem.
przeciwko właścicielom ziemskim. No i tutaj tych szlachciców niestety wyrzynał.
Tak.
I nasz autor dzisiejszy wziął sobie na warsztat właśnie tę historyczną postać i opowiedział o niej zupełnie inną historię. Co prawda bohater jest ten sam, ale Jakub Szela z książki Radka Raka przeżywa, można powiedzieć, różne fantastyczne przygody i to fantastyczne w dosłownym.
W znaczeniu dosłownym, fantastycznym. Tak jak wspomniała Jagoda, można tam naprawdę całą paletę fantastycznych stworzeń znaleźć, najróżniejszych. I tutaj już nie mówimy tylko chyba o diabłach, bo to tak,
Tak. Rusałkach i innych stworzeniach mitologiczno-legendarnych.
tak, wszystkiego można się doszukać i właśnie różnych, różnych powiązań. I najbardziej w tej baśniowości chyba dla mnie było interesująca ta paleta barw, kolorów i w ogóle też tego rozkwitającego życia, przyrody. To też mi się podobało i to fajnie współgrało naprawdę.
Czyli podobała Ci się ta książka?
Podobała mi się ta książka, chociaż była totalnie inna od tego wszystkiego chyba, co czytałam. I najbardziej chyba mnie ujęło, jak wiele nawiązań jest w tej książce. I pewnie gdybym ją przeczytała jeszcze raz, to znalazłabym jeszcze więcej.
No bo to jedna z tych, tak, to jedna z tych książek, w których im więcej czytelnik ze sobą wnosi, tym więcej jest w stanie wyciągnąć, bo tutaj pan Rak nawiązuje i do chłopów Reymonta.
Nie wiem, czy masz takie wrażenie.
Jest przecudowne i przezabawne nawiązanie do Tolkiena i do Władcy Pierścieni, do Istarich, Gandalfa i Sarumana. Jest cudowne nawiązanie do Romea i Julii. Nawiązanie też, tutaj wspomogę się notatkami, do powieści gotyckiej, która zostaje wyśmiana i pokazana w zupełnie inny sposób, że ta melancholia to pewnie nie jest nic dobrego.
Tak. Tak.
Jest przecudowne wyśmianie kanonu lektur szkolnych i tego, jakie książki się dzisiaj czyta. Także dla każdego coś miłego, dla każdego coś dobrego i w zasadzie
Dla każdego. Coś dobrego, racja. I jeszcze ja zwróciłam uwagę na W pierwszym momencie może to szokuje i mnie też trochę szokowało.
Mhm.
Nawiązanie do Biblii można znaleźć bardzo, bardzo wiele. Do Judasza jest porównanie, jest hymn o miłości z Nowego Testamentu, bardziej można powiedzieć parafraza. Nie jest to oryginał, ale jest parafrazowany, także bardzo, bardzo wiele można znaleźć powiązań chociażby do właśnie satyra dla leniwych chłopów, Reja.
Mhm.
Także bardzo, bardzo wiele i co mi jeszcze przyszło do głowy, do Holokaustu też. Takie smutne, ale trochę prorocze w tej książce, takie wypowiedzi i jednak cierpienie Żydów rzeczywiście było też zaznaczone i myślę, że naprawdę jeżeli byśmy miały tu jeszcze tak razem pomyśleć dłużej, to jeszcze by było dużo, dużo więcej.
Tak. Mhm. To jeszcze byśmy wyciągnęły sporo. Bo jednak widać, że pan Rak świetnie się porusza po terenie historii i teorii literatury i że sam w życiu niejedno przeczytał i potrafi to przełożyć i czytelnikowi zaprezentować w taki sposób, że z jednej strony doskonale się te nawiązania wyłapuje, a z drugiej strony tworzą one zupełnie jakąś nową jakość, ale też jedna strona to ta warstwa właśnie samej opowieści, która jest fascynująca jako opowieść, bo nie można się od tego oderwać, a z drugiej strony ta warstwa językowa.
Tak. Tak, tak.
Przyznaję, że dawno nie czytałam tak dobrze napisanej książki.
Tak. I to jest prawda. Bardzo dobrze się ją czyta i człowiek po prostu tak odrywa się od rzeczywistości. Ja tak miałam. Bardzo mi się też podobało to bajanie, które momentami też w taki sposób jest skonstruowane, że człowiek nie do końca wie, co jest prawdą, co się działo rzeczywiście, a co może się tylko bohaterowi śniło albo wydawało po wódce, czy innym takim.
Albo wydawało po wódce, albo innym specyfiku.
W ogóle dużo humoru też jest takiego naprawdę, naprawdę fajnego i ja miałam po prostu nieraz bardzo, bardzo duży ubaw. Także jest w tej książce wszystko.
Tak, bo tutaj z tego, co mówimy, może się wydawać, że temat historyczny, temat niełatwy, powstanie chłopskie, zabijanie, robienie drugiej osobie krzywdy, ale jednocześnie ta książka jest tak przezabawna, że czasami po prostu Wymieniałyśmy się cytatami już w trakcie lektury, co nas bawi, co nas śmieszy i niekiedy naprawdę, mimo tego przyciężkiego niekiedy klimatu, bo los chłopów tutaj pokazany przecież niewesoły, tak?
Mhm. Tak, bardzo
Kiedy pan przychodzi skarbowym i tutaj będziemy teraz wymierzać kije za to, że nie odrobiliście pańszczyzny.
kije.
A jednocześnie są tam takie fragmenty, że po prostu człowiek zwija się ze śmiechu.
Tak, przy okazji. To jest prawda i w umiejętny sposób Radek Rak połączył i humor, i tragedię. I to też jest właśnie tak no niełatwe, na pewno jest niełatwe, a bardzo, bardzo wszystko ze sobą współgrało i możemy, myślę, polecić tą książkę każdemu, właśnie nawet osobom, które nie znają tej historii i tak się nie orientują w kwestii zaborów i właśnie powstania chłopskiego, czy kim był Jakub Szela.
Tak. Mhm. Czy tego, kim był Jakub Szela.
Także fajnie, że cała historia jest później rzeczywiście z punktu widzenia historyka jest wyjaśniona, także czytelnik może wtedy dopiero trochę zrozumieć, co z tej książki było naprawdę, że niestety te razy pańskiego bata były naprawdę i niestety cały ten los był bardzo, bardzo taki trudny.
No jest to prawda, tak.
No i właśnie, że sam Jakub Szela też był postacią taką realną.
Tak. No jest to jedna z tych niezwykłych książek, które łączą w sobie niesamowitą historię, świetną opowieść i będąc literaturą, no fantastyczną, nazwijmy to po prostu, jest też literaturą wysoką, no bo nagrody Nike kiepskie książki nie dostają.
Fantastyczną, tak, myślę, że tak. Mhm. Kiepskie książki, tak. I też w ogóle jak się dowiedziałam, że to jest taka książka literatury fantasy, to byłam trochę zaskoczona. I sobie tak pomyślałam, no tego chyba jeszcze nie było.
Mhm.
I czytając naprawdę, naprawdę się nie dziwię, bo jest to coś tak, tak unikatowego, że naprawdę, naprawdę nie dziwię się, że nic tylko polecać, naprawdę nie ma tam niczego, do czego mogłabym przyczepić się, że jest, nie wiem, nie tak napisane, nie tak ujęte.
Że nic tylko polecać, co też
Mówię, może osoby wrażliwe, bo jednak te nawiązania do religii niekiedy są
mocne.
takie charakterystyczne, bardzo, bardzo mocne i No nic tam nie jest ukryte, tylko po prostu tak napisane wprost, także niektórzy mogą może poczuć się urażeni, ich uczucia religijne, ale niemniej polecamy, bo naprawdę całość ma dobry przekaz i niestety tragiczny, ale dobry.
Ale dobry, tak. Serdecznie polecamy z całego serca. Przypomnijmy, książkę można wypożyczyć w naszych bibliotekach, także polecamy się.
Tak. Tak, zapraszamy. Także jak najbardziej i mamy nadzieję, że ten nasz pierwszy raz przed kamerą nie wypadł najgorzej i że może chociaż odrobinę jakiegoś plusa otrzymamy na zachętę następnym razem i może ktoś z Państwa czytał.
Nie wypadł najgorzej. <laughs> Tak.
Może chciałby podzielić się opinią swoją.
Tak, zapraszamy do dyskusji w komentarzach, jak najbardziej.
Tak, zapraszamy.
Także dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że zachęciłyśmy Państwa do przeczytania książki Radka Raka, bo jest ona naprawdę warta uwagi. Żegnamy się i mamy nadzieję, słyszymy za miesiąc.
Tak, za miesiąc w następnym odcinku Przystanku Biblioteka.
Bardzo dziękujemy.
Możecie. No, leci. Dobra.
Przytniemy potem. Umiemy przyciąć?
Umiemy.
Dobra, poradzimy sobie. Dzięki, Pani Ewo.
Dziękujemy bardzo.
Pani zamknie drzwi.
Bo my jesteśmy dzikie dziki. Z Dzikowa. Na pierwszy nasz odcinek zgodnie po czasie wybrałyśmy ostatnio nagrodzoną książkę Radosława Raka pod tytułem
Baśń o wężowym sercu.
<laughs> Ja nie wiem, jak to należy prowadzić.
Ale to dobrze ci szło.
Nie, ja w ogóle, wiesz co, ja się strasznie blokuję, ale nie wiem czemu. O Jezu, może po prostu nie wiem,
Dobrze było. Czego ty się martwisz?
ale tak sztywno mi to wyszło, bo chciałam tak bardziej na luzie, a ty fajnie w ogóle zapowiedziałaś to, a ja zepsułam.
Nie, było dobrze. Wiesz, bo ja gadam do ludzi, to codziennie po 5 godzin to lecę.
Ty inaczej to... Przepraszam, puśćmy jeszcze raz to.
Mhm. Dobra.
Nawet tytuł zapomniałam w ogóle.
Baśń o wężowym sercu albo wtóre słowo o Jakubie Szeli. Jak powiesz baśń o wężowym sercu, to wystarczy.
Aż mi język kołkiem stanął. No ja taki gaduła i po prostu nie mogę się wypowiedzieć.
Spoko.